Cześć wszystkim, z tej strony Geralt. Dzisiaj przychodzę dla Was z taką małą niespodzianką. Otóż postanowiłem stworzyć zupełnie nową playlistę na naszym kanale, na kanale moim i Ciri, dotyczącą wszelakich chorób, z jakimi zmagają się ludzie na całym świecie. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do wysłuchania. W pierwszej kolejności opowiem Wam trochę o stwardnieniu rozsianym, które jest bardzo poważną chorobą nieuleczalną. Stwardnienie rozsiane, czyli z łaciny sclerosis multiplex, czyli w skrócie SM, to przewlekła zapalna choroba ośrodkowego układu nerwowego, w której dochodzi do wieloogniskowego uszkodzenia tkanki nerwowej. Choroba ma najczęściej przebieg fazowy z okresem zaostrzeń i remisji. Remisji to znaczy, że czasami niektóre choroby ludzie przechodzą bezobjawowo, tak jak to było na przykład w przypadku koronawirusa. Częstość jej występowania zależy od rejonu geograficznego i waha się od 2 do 150 na 100 tysięcy ludności, w zależności od kraju i konkretnej populacji. Czyli to zależy od kraju, w którym ta choroba się rozwija. Bo nie w każdym kraju jest tak samo. W każdym kraju jest różnie. Stwardnienie rozsiane zostało po raz pierwszy opisane w 1868 roku przez Jeana Martina Charcota. Dotyczy najczęściej osób młodych ze szczytem występowania między 20 a 40 rokiem życia i z nieznaczną przewagą zachorowań u kobiet i mężczyzn. Niż mężczyzn, przepraszam. Czyli krótko mówiąc, stwardnienie rozsiane najczęściej objawia się u osób pomiędzy 20 a 40 rokiem życia. No jest też nieznaczna taka, tak właśnie w tłumaczeniu z języka medycznego, przewagą zachorowalności na tę chorobę u kobiet niż mężczyzn. Czyli kobiety częściej zapadają na stwardnienie rozsiane niż mężczyźni. W ogólnym rozumieniu SM, czyli właśnie z łaciny stwardnienie rozsiane, jest chorobą dotyczącą komórek nerwowych, czyli neuronów, glejowych, oligodendrocyty, komórek odpornościowych mózgu, czyli mikroglej, w której dochodzi do uszkodzenia osłonki mielinowej wokół wypostek komórek nerwowych, co powoduje niemożność prawidłowego przekazywania impulsów wzdłuż dróg nerwowych w mózgowiu i rdzeniu kręgowym.
Określenie rozsiane odzwierciedla rozrzucenie procesu patologicznego w różne miejsca układu nerwowego, jak również odstęp zmian w czasie. Czyli, krótko mówiąc, stwierdzenie rozsiane dotyczy tego, że całe to stwardnienie po prostu nie gromadzi się w jednym miejscu, tylko roznosi się po całym układzie nerwowym. Ale nie zawsze w tym samym czasie, tylko tak w odstępach czasowych. Aktualnie uważa się, iż stwardnienie rozsiane jest chorobą autoimmunologiczną, w której układ odpornościowy gospodarza zwalcza komórki własnego organizmu, w tym przypadku w tkance nerwowej. Mniej powszechny jest pogląd o neurodegeneracyjnym charakterze o niejasnym podłożu metabolicznym. Niektóre badania wskazują, że na zależność między występowaniem stwardnienia rozsianego a konsumpcją mleka, a konkretnie białek błony otaczającej kuleczkę tłuszczową mleka, czyli MFGM. Rozważa się również rolę zakażeń wirusowych, np. wirusem Epsteina-Barr oraz pewnych innych nieznanych czynników środowiskowych. Niektórzy wskazują również na znaczenie niedoboru witaminy D, przede wszystkim w dzieciństwie. Najnowsze doniesienia wskazują również, że przyczyną SM może być przewlekła mózgowo-rdzeniowa niewydolność żylna. Stwardnienie rozsiane może powodować wiele objawów i zespołów objawów. Najczęściej są to zaburzenia ruchowe, czuciowe, móżdżkowe, w tym zaburzenie równowagi, zaburzenia widzenia, autonomiczne, bólowe, znaczy zespoły bólowe oraz objawy psychiatryczne, w tym zaburzenia poznawcze i zaburzenia nastroju. Częstym objawem jest również przewlekłe zmęczenie. Stwardnienie rozsiane jest jedną z najczęstszych przyczyn niepełnosprawności u osób młodych, aczkolwiek wielu pacjentów może doświadczać łagodnego przebiegu. No, myślę, że zrozumieliście, o co w tym chodzi, więc nie będę wam tak tego szczegółowo tłumaczył. Najkrócej mówiąc, stwardnienie rozsiane najczęściej objawia się u osób młodych. No i czasami też niekiedy doprowadza te osoby do niepełnosprawności, na przykład, że takie osoby nie są w stanie poruszać się samodzielnie, są też niekiedy przykuwane do wózka inwalidzkiego. Stwardnienie rozsiane może przyjąć jedną z poniższych form. Są cztery w sumie. Jest to postać rzutowo-remisyjna, postać wtórnie postępująca, postać pierwotnie postępująca oraz postać postępująco-nawracająca. Obecnie nie jest znane leczenie przyczynowe stwardnienia rozsianego, jednak znaczna liczba chorych na świecie i prowadzący do niepełnosprawności przebieg choroby sprawiają, że na świecie przeprowadza się liczne próby lecznicze z coraz to nowymi substancjami.
Czyli tak krótko mówiąc, stosuje się coraz to nowe substancje lecznicze i różnego rodzaju lekarstwa, żeby po prostu jakoś zapobiec tej chorobie. Oczywiście wiadomo, no, stwardnienie rozsiane jest z reguły chorobą nieuleczalną. Ale niekiedy się zdarza, że można tę chorobę nieco, nieco zastopować. Bo niby są jakieś lekarstwa, które pozwalają wyleczyć się z stwardnienia rozsianego, jeśli dobrze słyszałem, ale to są leki nierefundowane w Polsce, więc tutaj ciężko jest o takie lekarstwo. Co jeszcze? Początkowe objawy stwardnienia rozsianego są zazwyczaj przemijające, łagodne i samoograniczające się. Z tego też powodu mogą nie powodować niepokoju i nie zmuszają do wizyty u lekarza. Często natomiast są ujawniane podczas dokładnego wywiadu retrospektywnie. Do tych objawów należą zmiany czucia w kończynach lub na twarzy 33%, całkowite lub częściowe zaniewidzenie, czyli 16%, epizody podwójnego widzenia 7%, osłabienie 13%, niestabilność chodu 5% i problemy z utrzymaniem równowagi 3%. Do nieco rzadszych objawów można zaliczyć afazję lub MS, zaburzenia psychiczne. 15% pacjentów przejawia kilka objawów, gdy po raz pierwszy poszukują pomocy lekarskiej. Zapalenie nerwu wzrokowego lub miejscowe osłabienie siły nóg może prowadzić do upadków i innych poważnych wypadków. W niektórych przypadkach pierwsze objawy są poprzedzone ogólnoustrojową infekcją, urazem lub nasilonym wysiłkiem fizycznym. Charakterystyczne dla SM są rzuty choroby. Rzutem nazywa się wystąpienie nowego objawu lub nasilenie się już istniejącego, trwające 24 godziny i więcej i powodujące pogorszenie stanu chorego o 1 i więcej punktów skali EDSS. Teraz trochę o przebiegu choroby i tych wszystkich postaciach. Tak pokrótce.
Przebieg choroby jest trudny do ustalenia. Na początku choroby możliwe jest zatrzymanie się procesu chorobowego, jak również dalszy powolny postęp schorzenia. Opisano kilka wzorców przebiegu choroby, a oparte są one na podstawie dotychczasowego jej przebiegu. Rozróżnienie to jest ważne nie tylko ze względu na diagnozę, ale także z uwagi na sposób leczenia i ocenę możliwości odpowiedzi leczniczej. W 1996 roku Narodowe Stowarzyszenie Stwardnienia Rozsianego w USA wyróżniło następujące postacie przebiegu SM, czyli te, które Wam wymieniłem wcześniej. Pierwsza to oczywiście postać rzutowo-remisyjna. Ten typ przebiegu dotyczy na początku choroby blisko 85 do 90% wszystkich pacjentów. Charakteryzuje się występowaniem tzw. rzutów, czyli nagłych objawów i uszkodzenia układu nerwowego, które mogą być objawami nowymi lub stanowić pogorszenie istniejących. Rzuty są poprzedzielane różnym okresem względnej stabilizacji trwającej od kilku miesięcy do nawet kilku lat. Objawy pojawiające się w czasie rzutu mogą całkowicie się wycofać lub częściowo pozostać. W sytuacji, kiedy wycofują się całkowicie, można uznać chorobę za łagodnie postępującą. Druga to postać wtórnie postępująca. Postać wtórnie postępująca dotyczy około 80% chorych z postacią rzutowo-remisyjną po wielu latach trwania choroby. Po wielu rzutach kumulujące się ubytkowe objawy neurologiczne doprowadzają do postępującej niepełnosprawności. Postać ta jest najczęstsza w późnych fazach choroby po wielu latach jej trwania i prowadzi do największej niepełnosprawności. Trzecia to postać pierwotnie postępująca. Dotyczy około 10% pacjentów, w których po pierwszych objawach choroby nie obserwuje się remisji i chociażby częściowego cofnięcia się choroby, czy też objawów. Pogorszenie następuje stopniowo bez ewidentnych zaostrzeń. Postać ta najczęściej dotyczy osób z późnym początkiem choroby. No i ostatnia to postać postępująco nawracająca. Dotyczy tych pacjentów, którzy od samego początku prezentują postępujące pogorszenie z epizodami zaostrzeń. Jest to najrzadsza z form SM. Niemniej jednak najwcześniejszą kliniczną manifestacją postaci rzutowo-remisyjnej SM jest klinicznie izolowany zespół, czyli CIS od Clinically Isolated Syndrome. W klinicznie izolowanym zespole dochodzi do podostrego przebiegu wskazującego na demielinizację, lecz kryteria rozpoznania SM u pacjenta nie są jeszcze spełnione.
W kilku badaniach wykazano, że leczenie interferonami w czasie początkowego przebiegu choroby może zmniejszyć ryzyko rozwinięcia się klinicznego SM. Przypadki podejrzewane o SM w czasie przed wystąpieniem klinicznie izolowanego zespołu są czasami określane jako możliwe przedkliniczne przypadki SM. Oprócz tego można wyróżnić jeszcze kilka podobnych chorób. Opisywanych jest kilka innych postaci stwardnienia rozsianego, jednak większość badaczy przedmiotu ma wątpliwości, czy są to różne kliniczne prezentacje stwardnienia rozsianego, czy też raczej różne jednostki chorobowe o podobnym demielinizacyjnym charakterze. Wśród schorzeń można wyróżnić choroba Devika, stwardnienie koncentryczne Balo, choroba Schildera i choroba Marburga. Co by wam tu jeszcze powiedzieć? Tak jak wspomniałem wcześniej, stwardnienie rozsiane jest z reguły chorobą nieuleczalną. Niby są jakieś lekarstwa, które pozwalają w znacznym stopniu jakby może nie tyle zapobiec, co trochę osłabić działanie choroby i trochę zastopować jej działanie. Niby są jakieś lekarstwa, które być może pozwalają zapobiec, które pozwalają wyleczyć taką osobę ze stwardnienia rozsianego, ale te lekarstwa niestety nie są refundowane w Polsce, więc jest o nie bardzo ciężko. I są niestety piekielnie drogie. Ale oprócz tego są jeszcze różnego rodzaju lekarstwa, które pozwalają na, tak jak już wspomniałem wcześniej, na tymczasowe zastopowanie choroby lub po prostu jej osłabienie. Nie będę wymieniał tutaj nazw tych wszystkich lekarstw, bo to wy wszyscy musicie wybrać te, które są najsensowniejsze. Mówię to oczywiście o osobach, które chorują na stwardnienie rozsiane. Bo wiadomo, ci, co są zdrowi, nie muszą tego przyjmować. No i oprócz tego jest jeszcze, powiem Wam też jeszcze trochę o epidemiologii, czyli o tym, gdzie występuje największe ryzyko zachorowania na stwardnienie rozsiane, a gdzie najniższe. To przedstawię Wam to na mapie.
Zobaczcie sami. Największe ryzyko jest oznaczone kolorem niebieskim i są to niemalże połowa Europy, w tym także nasz kraj, czyli Polska, oprócz tego jeszcze Czechy, Słowacja, część Ukrainy, Białoruś, Belgia, Holandia, Szwecja, Wyspy Brytyjskie, oprócz tego jeszcze Grenlandia, no i praktycznie 3/4 USA, szczególnie te na północy. Prawdopodobnie wysokie ryzyko jest oznaczone kolorem czerwonym i są to Rosja, Finlandia, część Francji, no i także niektóre kraje leżące na Półwyspie Bałkańskim i Arabskim. Niskie ryzyko jest oznaczone kolorem pomarańczowym i są to 3/4 Australii, Japonia, niektóre kraje afrykańskie, także co po niektóre kraje nawet na Półwyspie Arabskim, no i także niewielka część USA. Jeszcze tak wracając do wysokiego ryzyka, bo się pomyliłem. Jeśli chodzi o Amerykę Północną, to tutaj największe ryzyko dotyczy się Grenlandii, połowy USA, Alaski i Kanady. Wybaczcie, że wprowadziłem Was w błąd. Prawdopodobnie niskie ryzyko jest oznaczone takim jasno-żółtym kolorem. I są to przede wszystkim kraje w Ameryce Południowej, w tym m.in. Brazylia, Kolumbia i tak dalej. Oprócz tego jeszcze większość krajów w Afryce, część krajów w Ameryce Środkowej, no i kraje leżące na południu Azji. No i ryzyko stopniowe to jest to oznaczone kolorem zielonym, czyli Włochy, południe USA, no i południowe wybrzeże Australii. No i inne to są te białe, czyli południowa część Rosji, południe Ameryki Południowej, Norwegia, no i także, tak jak już też wspomniałem kilka razy, jeszcze Madagaskar i kilka krajów leżących na Półwyspie Arabskim.
I tak jak mówiłem wcześniej, to, gdzie stwardnienie rozsiane rozprzestrzenia się najbardziej, to zależy przede wszystkim od kraju i od populacji. Bo to też zależy od stopnia, bo to też w sumie zależy od rodzaju, znaczy od liczby populacji. I na koniec jeszcze powiem Wam trochę o tym, jak stwardnienie rozsiane występowało w kulturze, bo to też zostało przedstawione. Niemiecki film propagandowy Oskarżam z 1941 roku Wolfganga Liebeneira opowiadał o chorym na stwardnienie rozsiane, który chce, aby go zabito, ponieważ sam nie jest w stanie tego dokonać. W filmie Duet for One Julie Andrews gra wiolonczelistkę, której kariera zostaje zniszczona właśnie przez tą chorobę, czyli stwardnienie rozsiane. W amerykańskim serialu telewizyjnym The West Wing fikcyjna postać prezydenta USA Joyce Bartlett choruje na rzutowo-emisyjną postać choroby. Kalista z filmu Dreamland z 2006 roku choruje na SM. Angielska wiolonczelistka Jean-Luc Dupree zmarła na SM w 1987 roku w wieku 42 lat. Po długiej walce z chorobą straciła zdolność do gry na instrumencie z powodu pogorszenia słuchu, koordynacji rąk i czucia w palcach. Jej przypadek przedstawiał film biograficzny z 1998 roku pod tytułem Hilary and Jackie. Wspomniana sztuka Duet for One również była zainspirowana życiem Dupree. No i to tyle ode mnie. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Piszcie w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. Zostawcie łapki w górę. No i czekajcie na kolejne materiały o poszczególnych chorobach. Będę starał się je stawiać na bieżąco. A na razie dzięki jeszcze raz za wysłuchanie. No i pozdrawiam Was w imieniu swoim i Ciri. Bywajcie.